Wpadka lidera Ekstraklasy. Niespodzianka na start kolejki. Zapraszam Was do dalszej części materiału. Przy okazji wpadnijcie na nasze Instagramy, link macie w opisie.
Lider Ekstraklasy zatrzymany, Lech Poznań był zdecydowanym faworytem spotkania w Gliwicach, ale ostatecznie tylko zremisował z Piastem zero zero. I co ciekawe, to gospodarze mieli więcej sytuacji strzeleckich i równie dobrze mogli pokonać Kolejorza. W ostatnich pięciu meczach Piast Gliwice odniósł jedno zwycięstwo, dwa remisy i dwie porażki. Ich ostatni mecz zakończył się porażką jeden zero z Górnikiem Zabrze. Z kolei Lech Poznań w tym okresie wygrał cztery razy i przegrał raz, pokonując ostatnio G K S Katowice dwa zero. W bezpośrednich starciach obu drużyn Lech Poznań miał przewagę, wygrywając pięć z ostatnich dziewięciu spotkań. Piast Gliwice zdołał wygrać tylko raz, a trzy mecze zakończyły się remisem. Mecz nie obfitował w wiele kluczowych momentów, a obie drużyny miały trudności z przełamaniem defensywy przeciwnika. Lech Poznań mimo przewagi posiadania piłki oddał tylko jeden celny strzał na bramkę, podobnie jak Piast Gliwice. Lech Poznań dominował w posiadaniu piłki, utrzymując ją przez sześćdziesiąt siedem procent czasu gry. Piast Gliwice miał trzydzieści trzy procent posiadania. Obie drużyny oddały po trzy strzały, z czego Piast Gliwice miał trzy celne, a Lech Poznań jeden. Po tym remisie Lech Poznań utrzymuje się na pierwszym miejscu w tabeli z trzydziestoma ośmioma punktami po siedemnastu meczach. Piast Gliwice zajmuje dziesiąte miejsce z dwudziestoma jednoma punktami. W następnej kolejce Piast Gliwice zmierzy się z Cracovią, a Lech Poznań zagra z Górnikiem Zabrze.